Witam serdecznie swoich fanów YouTube'owych i TikTokowych. Jedzie, jedziemy. Unikaj ludzi, którzy kurczę ciebie nie szanują, inni może tu czubują. Ja tu na was składę za przeproszeniem chuja. Dobra muzyka mnie tu buja. Ja nikomu tu nie ufam, tylko robię swoje. W pistolecie takie dwa naboje. Kto cię nie szanuje, z mojego życia wylatuje. Jestem raper Patrix, tak tu sobie lecę na tym bicie. Pasja i zajawka to jest moje dobre życie. Kiedyś będę tu w Madrycie, ja robię swoje i się nie poddaję. Tak to przyjacielu się dobrze wydaje. Każdy, kto nie jest szczery i nie umie ciebie tu szanować, wiecznie tylko musi za przeproszeniem w czyjeś prywatne życie się wpierdalać i pyskować, ale nie przejmować się tym. Każdy robi swoje, to co bardzo lubi, to co bardzo kocha i to co mi lepiej wychodzi, za przeproszeniem. Lepiej kurczę, ej, mieć wyjebane, niż wódę mieszać tu z szampanem, bo po tym kręci się w głowie. Ja tu będę pracował sobie na budowie, to się o tym przyjacielu tutaj dowie. Dziękuję wam za wszystko serdecznie. Widzimy się na kolejnej nucie. Pozdrawiam serdecznie.